I jedziemy na jeden z takich chyba ważniejszych pomników w Polsce, jakim jest Westerplatte. Kurde, wywiózł mnie gdzieś dosłownie w las ten autobus. <laughs> Nic nie widać. A to światło tak mi oślepia, że ja nie wiem, gdzie idę. Widać mnie w ogóle? Widać, coś tam widać. O, no dużo lepiej jest. Idziemy na Westerplatte, na pomnik. No ogólnie już jesteśmy chyba na Westerplatte. A tam wcześniej koło przystanku była taka mapka pokazująca rozmieszczenie wojska mniej więcej właśnie Polski i Niemiec. Ja nie wiedziałem, że aż taką ofensywę Niemcy przeprowadziły tutaj z tylu stron, bo praktycznie z trzech stron. Nawet było wojsko lądowe, tam odkąd jakby od strony portu. O właśnie, a tutaj, nie wiem, czy będzie widać, tam gdzie te wszystkie światła jest port. Port, nie port. Prom. O, już widać pomnik, monument, więc się raczej nie zgubię. No niestety za dużo nie widać. Jedynie co? Znak. Tu są, chyba były koszary z tego, co się nie mylę. No, <laughs> nieźle to wygląda. Trochę to creepy, w szczególności, że jestem sam. <laughs> No ja chyba wolę jednak iść na tą Westerplatte i ja muszę przeżyć. Ja mam jeszcze święta do przeżycia, Sylwestra. Ja nie mogę zginąć w jakiś nad morzem. Nie chcę umierać nad morzem. Aż ciary mnie przechodzą. Tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Dosłownie minąłem tylko jedną parkę. Tam jedzie jakiś samochód w oddali. Nic, wszystko pozamykane. <laughs> Nie ma się co dziwić. Jak jest. Właśnie nie jest kurde późno, bo jest 17. No nie moja wina, że w zimę się szybciej się ciemno robi. Dobra, idziemy.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować.
Kurde, przyszedłem tu i tak nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć. Jakby, no tu, no może nie dokładnie w tym miejscu, no ale tu na tym terenie jakby rozpoczęła się cała druga wojna światowa. Tyle zła, wszystko gdzieś miało początek tutaj. Aż tak, kurde, dziwnie. Patrząc teraz tak na to wszystko, na te porty, flagi, mega dziwnie tak. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja mógłbym... Miałem w głowie jakiś mały scenariusz do tego. Chciałem coś powiedzieć, ale tak, kurde, nawet nie wiem, czy chcę. Może jedno. Bo Westerplatte to się wzięło z niemieckiego. Western, czyli wschodni i Platte, no od placu. Wschodni plac, coś takiego. Dziwi mnie to, że cały czas jakby pozostaje ta niemiecka nazwa. Chociaż może ma to jakiś sens. Mega dziwnie tak się czuję stojąc tak tu. Jeszcze też nie ma żadnych ludzi dookoła. Mega dziwnie. Też z drugiej strony nie mogę być tu Bóg wie ile, bo nie wiem, kiedy mam ostatni pociąg. Ale ciekawi mnie jedna rzecz. Tam ta kropka to jest księżyc. W rzeczywistości jest ogromny. Wiem, że średnio widać, ale to są pozostałości po wartowni. To były dwie kondygnacje. Potajemnie sobie tutaj urządzili jakby taką placówkę obronną. Tu rozłożyli w środku karabiny. No ale niestety, jeśli dobrze przeczytałem, 2 grudnia bomby niemieckie idealnie spadły na ten budynek. Ja nie wiem, nie mogę w takich miejscach być. Cmentarz Żołnierzy Wojska Polskiego na Westerplatte. I tutaj tak, kiedyś, wcześniej stał tu jeden krzyż, to jest jakby takie upamiętnienie cmentarza właśnie żołnierzy z Westerplatte. Później władze dali tutaj po prostu czołg T-31, jeśli się nie mylę. No i teraz jest tutaj 16 krzyży po okręgu i właśnie te chyba największe odznaczenie wojskowe, czyli te Virtuti Militari. Nie, ja nie lubię takich miejsc. Akurat to miejsce ma za dużo historii w sobie. No naprawdę, ja jakby lubię historię, też się interesowałem II wojną światową, no nie jakoś super bardzo, ale ja autentycznie czuję teraz, że mam gęsią skórkę na ręce. Jezus. Mimo że słuchawki mam, to słychać ten szum.
Ale ten księżyc musi tak mocno dawać. Patrzcie tam. Teraz niestety jest za chmurami. Ale patrzcie, jaka mocno poświata jest. Jak mocno on świeci. Kurczę, szkoda, że nie przyjechałem tu wcześniej, bo to tak mogłoby być tak urokliwie dosyć. Ale przejdę się kawałek tą promenadą i... No ale szkoda, że ten księżyc jest zakryty. No, jesteśmy, kurde, na końcu mapy. Dawno mnie nad morzem nie było. O, prom jedzie, znaczy płynie. Tam te światełka takie, nie wiem, czy nie jest za bardzo za jasno, ale trudno. No tam gdzieś jest prom. Porobię kilka zdjęć i trzeba powoli spadać. Widziałem, że na zajezdni tam autobus podjechał, ale chyba, kurczę, blaszka przyjechał i odjechał. I muszę <laughs> zobaczyć, kiedy jest następny. A z buta tak średnio mi się chce <laughs> wejść do tego Gdańska, do centrum. Bo jeszcze dzisiaj muszę nagrać jeden odcinek, który będzie dodatkowo wrzucony. Tam gdzieś hen, hen, hen daleko gdzieś tam byliśmy z Maćkiem w Oslo. Kurczę, fajny to był rok. Szczerze mam nadzieję, że przyszły rok będzie jeszcze lepszy pod względem podróżowym. Podróżowym? Podróżowaniu. O, jest jeszcze autobus stoi. Muszę zobaczyć, o który odjeżdża. Ale kurczę, teraz tak nie wieje. Fajnie jest. Leciutki wiaterek jest. No dobra, jak pochwaliłem, to zaczęło <laughs> pizgać. Super. Dobra, na razie end, bo muszę sprawdzić, co z tym autobusem. Ty, lis. Co ty tu, ziomek, robisz? Nad morze żeś przyszedł? Ty jeszcze chłop szcza pod drzewem. Co jest? <laughs> Akurat wyjmowałem kamerę, bo miałem się pochwalić. Wow, <laughs> czekaj. Że idealnie za 4 minuty czy za 5 jest autobus, a mam do niego z 30 metrów. Także jesteśmy uradowani. Najprawdopodobniej zobaczymy się już w mieszkanku, bo nagrywki pewnie trochę mi dzisiaj zajmą, a muszę jeszcze go trochę pomontować. Dobra, misiaki kolorowe. Może nagram jakieś przebitki z drogi, bo może będzie coś fajnego. A jak nie, to cześć.